Proszę Państwa, w czwartej walce gali KSW 82 zmierzyli się Donovan Desme i Rauli Tutarauli. Sędziowie Maciej Motylewski, Wojta Nowak i Cezary Wojciechowski punktowali identycznie w stosunku 30-27. Ladies and gentlemen, your winner by unanimous decision RAAAAAAAA uh! Gamarzowat, Rauli, Olbrzymie, gratulacje. Ostatnio się nie udało w debiucie, ale dzisiaj zobaczyliśmy takiego Rauliego, jakiego znamy z przed występów z KSW, metodycznego, spokojnego, który idzie po zwycięstwo. Gamarzowat, Rauli, Gilot, tam mogę was, że debiut i arga mogi wydać. Gdzieś pochodzi nam dwie Raulego głosy, więc sąbli byłby bidan. Mogę słał być wicu koles, cie mi debiuty Chciałbym zaprosić Polaków, którzy chcieliby zakończyć ten mecz. Chciałbym zaprosić Polaków, którzy chcieliby zakończyć ten mecz. Chciałbym zaprosić Polaków, którzy chcieliby zakończyć ten mecz. No, mój debiut w kazu nie był udany, ale z całym szacunkiem dla Roman Szymańskiego. Miał takie szczęście, że żadnemu Polakowi się takie nie zdarzyło, żeby mnie pokonał, no i bardzo chciałbym jeszcze raz z nim stoczyć walkę i żeby był rewanż. I rozumiem, że to jest początek znoszenia się i tej drogi na szczyt kategorii lekkiej roli. Za chwilę robich widzę, ale się to nasi. że dacie mi za nikam, ja dam, jeszcze za to. Oczywiście po to jestem w tej organizacji, żeby zdobyć pas i to jest, jestem na dobrej drodze. Szanowni Państwo, zwycięski, dziś olbrzymie brawa. Rauli! tuta Rauli!